Uther kontra Illidan. Dosyć tego!
Będę walczyć z honorem.
Jak widzimy, no brakuje nam jedno zwycięstwo, aby wejść na tą legendę, tak, upragnioną. Więc tutaj ja nie widzę żadnych kart, które mogą mi tutaj dopomóc w tym zakresie. No muszę odrzucić wszystkie karty, tak, wszystkie. Niedobrze się ułożyło, tak, niedobrze. No ale trudno, no. Działamy, działamy.
Gotowe.
Trzeba mieć troszeczkę szczęścia też, tak? Nie jest tak łatwo. Ale proponuję nie poddawać się, tak? Nie poddawać się. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zagrajmy może taką kartę ze zrywem, tak? Żeby tutaj wyeliminować tego gościa. Sami mamy tutaj Murloka 1-1, tak? Wyeliminował. Więc co nam pozostało tutaj? Nic takiego, co moglibyśmy mieć przewagę. Niepotrzebne nam są takie dwie karty tutaj, tak? Srebrytowy czempion.
No ale musimy teraz wykorzystać taką kartę, tak, żeby załatwić tutaj tego gościa 4, żeby nie przyzywał tych demonów, tak? Oczywiście groźny jest też ten, tak? Biesłon bojowy.
Panuje król?
No właśnie nam zamroził, tak? Żebyśmy w tej turze go nie mogli za bardzo zniszczyć. Nie pozostaje nam nic innego, jak zagrać taką kartę. Dodajmy do zdrowia może. Będzie troszeczkę trudniej, tak? No, przewaga jest przeciwnika tutaj. Nie wiem, czy się zdążymy odbić, że tak powiem. Marne szanse. No, widzimy, już się skupił nad tym, tak. Ale tak jak mówiłem, tutaj nie ma łatwych przeciwników, nie ma. Zabezpieczył się prowokacją jeszcze, tak? Więc co nam pozostało? Zagrać taką kartę z odrodzeniem, tak? No oczywiście, no, musimy skupić się na prowokacji. Zagrajmy może taką kartę. I co nam pozostało? Przyzwać rekruta. Nic innego, nic innego. Widzimy, że skupia się na ataku na bohatera, tak? Bo nie ma sensu się zajmować tymi. No i starczyło mu. Super. Super rozgrywka. Nie udało się. Mamy porażkę. No trudno. Znowu musimy odrabiać, tak? Znowu musimy odrabiać.